Cicho. W tle słychać jakieś szczekania.
O, pokaż tutaj windę spożywczą.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony DoNiu i dzisiaj z nami jest Bader.
Siemano.
Dzisiaj wbijamy do opuszczonej restauracji. Oczywiście w nocy i w noc halloweenową. Także mogą być dymy. Ciekawe, jak to wyjdzie.
Zobaczymy. Wchodzimy od wejścia dla pracowników.
Ciekawe, czy tu jest jeszcze data ważności na nich. 2021 rok.
O, widać tutaj nawet butelka wody dosyć świeża. Ogólnie w całym obiekcie bardzo dużo śmieci, tak jak można było zaobserwować. Czy tam leżą jakieś... O, tutaj jakieś rury.
Graty, złom.
Wszędzie pełno gruzu też. Bardzo ciężko się tu chodzi.
Pełno butelek gruzu.
Doszliśmy do głównej sali.
Cicho. W tle słychać jakieś szczekania. Cicho.
Słychać w ogóle muzykę jak od jakiejś imprezy, nie?
Jakieś darcie.
Obiekt, w którym się obecnie znajdujemy, swoje lata świetności zawdzięcza latom 70. XX wieku. Wówczas dużo osób tu przychodziło mile spędzić czas, ponieważ mniej więcej w tamtych rejonach znajduje się zbiornik, w tym momencie rekreacyjny, wcześniej retencyjny, Cedzyna. Obiekt opuszczony został w latach 90. Został rozkradziony i do dziś stoi w takim stanie.
Tutaj były toalety.
No tak jak widać. Dobra. To co, jeszcze jeden korytarz i wbijamy na górne piętro.
No, jak widać, budynek około 10-20 lat temu został podpalony.
No.
Nawet akurat w tym pomieszczeniu wskazują na to zwęglone ściany i sufit. Tutaj tak samo toalety. Jedno pomieszczenie. Okej. Udajemy się na wyższe piętro w tym momencie.
Na budynku, jak widać, pełno jest graffiti.
O, pokaż tutaj windę spożywczą, która transportowała artykuły przemysłowe do góry. No i z góry na dół też. Wiadomo. Znajdujemy się teraz na tarasie, na wyższym piętrze. Tutaj w okresie letnim mogło stać bardzo wiele stołów i tutaj pewnie też najwięcej osób siedziało.
Jak widać teraz, budynek bardzo porósł, a podłogę już pokryły spadające liście. Jest tu nawet dosyć ślisko. Tutaj zwisają jeszcze kable.
Właściciel, czyli osoba prywatna, już w latach 90., czyli jeszcze gdy ten obiekt działał, miała co do niego ogromne plany. Miał tu powstać zespół hotelowo-wypoczynkowy wraz z restauracją, ale nie dogadano się o teren, a teren obiektu, na którym się znajdujemy, był po prostu na to zbyt mały. Tutaj była kuchnia, ponieważ tutaj mamy wyciąg po prostu. Wyciąg od kuchni.
Także to było na tyle w tym filmie. Dzięki za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i do zobaczenia. Trzymajcie się. Siema.